Dobry wieczór, drodzy przyjaciele. Nadszedł ten dzień, ta godzina, ten moment, kiedy spotykam się z wami ponownie. Dziś ponownie dowiemy się czegoś nowego, czegoś interesującego. Poszerzanie naszego cotygodniowego almanachu na YouTubie trwa dalej. Rozgośćcie się przed swoimi urządzeniami odtwarzającymi YouTube, nastawcie dobrze anteny i zaczynamy. Pragnę was też poinformować, że czeka na nas konkurs na najlepszy like i komentarz. Zostawcie chociaż jedno polubienie pod tym filmem i czekajcie, aż system sztucznej inteligencji wybierze właśnie was, a otrzymacie osobiste gratulacje od prowadzącego kanał YouTube Antoniego Aleksiejewa na żywo. Dzisiaj porozmawiamy o pamięci, o tym, jak poprawić krążenie krwi w mózgu i nie stracić pamięci, nie zapomnieć, jak się nazywamy, gdzie mieszkamy i gdzie schowaliśmy pieniądze. Co wpływa na naszą pamięć? Po pierwsze, to jest krążenie krwi w mózgu. Dwa systemy tętnic zasilają nasz mózg. Jest to tętnica kręgowa i tętnica szyjna wspólna, która następnie dzieli się na zewnętrzną i wewnętrzną. Tętnicę szyjną wspólną dotyka często miażdżyca, co prowadzi do zwężenia światła tej tętnicy i pogorszenia się kondycji określonych części mózgu. Układ krwionośny mózgu jest tak skonstruowany, że znajduje się tam tak zwany wielki krąg, gdzie wszystkie tętnice tworzą anastomozę. Jak to wyjaśnić? Wyjaśnię to za pomocą rysunku. Załóżmy, że nasze tętnice weszły do mózgu. Załóżmy, że jest to obraz w trzy D. Ogólnie rzecz ujmując, to jest trochę z przodu, a to trochę z tyłu. Jest to tak skonstruowane, że nie jest to po prostu określona tętnica, która zaopatruje w krew jakiś konkretny obszar mózgu. Jeśli ta tętnica nagle zablokuje się, czy krew nie będzie krążyć tą tętnicą? Na pomoc przychodzą sąsiednie tętnice, które wewnątrz czaszki tworzą tak zwane anastomozy. Są one połączone jedna z drugą, tak jak w rurach kanalizacyjnych. Rury te biegną jednak w naszej głowie. Schemat jest podobny. Kiedy krew nie płynie jedną tętnicą, to widzisz, że już dalej nie popłynie. Tutaj w środku występuje połączenie. Przykładowo gdzieś tutaj wystąpił zator i krew popłynęła inną tętnicą. Czasami jest to bardzo pomocne, czasem mniej. Wszystko zależy od tego, czy masz szczęście, czy nie. Takie jest życie. System ten jednak istnieje i powinien działać.
W idealnym świecie nie powinno być tak, że cokolwiek się popsuło, że krew nie płynie tam, gdzie powinna, albo że nie odpływa stamtąd, skąd powinna. Pierwszym problemem jest to, że krew nie dociera tam, gdzie powinna, a drugim to, że nie opuszcza tego miejsca. Pojawia się obrzęk, stara krew gromadzi się, natomiast nowa, świeża, nie może dopłynąć. Stara krew jej w tym przeszkadza. Zastój, zaburzenie przepływu żylnego. Ultrasonografia szyi lub głowy wielu osób pokaże takie problemy. Pierwsza to tętnica szyjna, druga tętnica to tętnica kręgowa. Tętnica kręgowa. Jej specyfika polega na tym, że znajduje się bezpośrednio wewnątrz poprzecznych wyrostków kręgów. Teraz pokażę to bliżej. Spójrzcie, oto ona znajduje się tutaj. Oto kręg. Jest bezpośrednio wewnątrz kręgów. A teraz ciekawostka. Kiedy obracamy głowę, światło tej tętnicy może się zwęzić. Niektórzy doświadczają całkowitego jej zablokowania. Były prowadzone badania, podczas których proszono ludzi do kręcenia głowami. Obserwowano, jak zmienia się krążenie krwi. Nie zmieniło się. Jeśli obrócimy głowę i pozostaniemy w takiej pozycji przez dłuższy czas, nawet u zdrowej osoby, dochodzi do zmiany światła tętnicy kręgowej, a także ilości krwi przepływającej przez tętnicę. W idealnym świecie nie powinno tak być. Istnieje także kilka poziomów, na których nasza tętnica kręgowa może być uciskana. Pierwszy to ten, zanim wejdzie do tego kanału kręgowego, zanim jeszcze wpadnie do tej dziurki, tej pierwszej. Drugi jest już w samym kanale kręgowym, wewnątrz niego. Trzeci po jego opuszczeniu, w miejscu, gdzie mamy krótkie zgięcia szyi. To tam bardzo często dochodzi do ucisku. Najczęstszym miejscem, gdzie uciskana jest tętnica kręgowa, jest tak znaczące, że może powodować bóle głowy, zawroty głowy i problemy z pamięcią. To jest właśnie skurcz krótkich mięśni zginających? Dość często się on zdarza. Na drugim miejscu jest kanał kręgowy, kanał tętnicy kręgowej. Trzeci jest mięsień mostkowo-obojczykowo-sutkowy. Przed wejściem tętnicy kręgowej do tego kanału jest ona ściskana. Nie każdy ma taką cechę anatomiczną. Niektórym nie dopisuje szczęście. Może się zdarzyć, że podczas skracania mięśnia mostkowo-obojczykowo-sutkowego dochodzi do zmiany krążenia mózgu. A co z tętnicą szyjną? Co z tętnicą szyjną? Bardzo często to właśnie tam rozwija się miażdżyca. Miażdżycę trzeba leczyć nieco innymi metodami. A teraz porozmawiamy o tętnicy szyjnej.
Co zrobić, aby stale dobrze zaopatrywała nasz mózg w krew i nie było różnych zaburzeń? Jeśli wystąpi ostre zaburzenie krążenia mózgowego, nazywamy to udarem. Jeśli jest przewlekłe, stopniowo pojawia się hipoksja mózgu, naruszenie krążenia krwi i różne zmiany, które można nazwać uszkodzeniami mózgu. To jednak nie tak krytyczne uszkodzenia jak na przykład udar. To znaczy nie będzie tak, że przestanie się ruszać ręka bądź noga. Niemniej jednak stopniowo zaczniecie zapominać, jak nazywał się wasz mąż, ile macie dzieci, gdzie położyliście tysiąc rubli, czy wyłączyliście żelazko, czy też nie. To wszystko wpływa na pamięć. Takie impulsy powstają w samym jądrze mózgu. Nazywa się to encefalopatią. Encefalopatia różni się w zależności od jej nasilenia. Pierwszy stopień to po prostu lekki ból głowy, drugi i trzeci stopień to już wyraźne zaburzenia. Może dojść nawet do tego, że zapomnimy, gdzie mieszkamy. Poszliśmy po chleb i nie pamiętamy, jak wrócić. Zakupiony chleb będziemy musieli zjeść na ulicy. No cóż, przyjaciele, co mamy robić, żeby tak nie było? Na pomoc przychodzą najnowsze wynalazki z Jadrzyńskiego Kombinatu Masażowo-Budowlanego, gdzie opracowano taki niezwykły masażer. Poza tym masażerem z kulką pojawiły się ciekawe urządzenia, których można używać, mocując je do ściany. Przykładowo mocując je w ten sposób, możemy bardzo precyzyjnie pracować na krótkich rozciągaczach. Nie tylko leżąc, jak musielibyśmy robić z piłkami, ale także stojąc. Cały ten obszar można bardzo dobrze stymulować mięśnie podudzia. Są to specjalne masażery. Jak najbardziej istnieją. Ale trudno je zdobyć. Nie są wszędzie dostępne. Można też wspomagać się piłkami. Różnica w przypadku wykorzystania piłki polega na tym, że działa bardziej płasko, nie dociera do mięśni głębokich. Takie urządzenia pozwalają natomiast bezpośrednio wpływać na grupę tych mięśni, krótkich zginaczy. Jak z nich korzystać? Jeśli stojąc go używamy i znaleźliśmy go z tyłu, naciskamy go w ten sposób. Jeśli bardzo boli, po prostu trzymamy, znosimy ból, czekamy. Czekamy, tak? I zaczynamy. Przypomnijmy sobie pierwszą literę swojego imienia. Jeżeli to zrobiliście, to znaczy, że krew już zaczęła lepiej krążyć w waszym mózgu. Przechodzimy dalej do drugiego punktu. Zaczynamy go masować. Tak, pamiętajmy, kim jesteśmy, niezależnie od płci. Pamięć powoli zaczyna do nas wracać. Potem trochę się odwracamy. Młode lata zaczynają się pojawiać w pamięci. Przypominamy sobie, jak w młodości chodziliśmy na ryby z przyjaciółmi. W taki właśnie sposób pracujemy. Pracujemy z jednej i z drugiej strony, z obu stron.
Można to również robić leżąc. Na czym to polega? Chodzi o to, że kiedy rozluźniamy mięsień, przechodząca obok tętnica jest uwalniana, przestaje być bowiem ściskana przez te mięśnie. To jest pierwszy etap, jest to dla nas niemal jak usunięcie skurczu z krótkich mięśni szyi. Jeśli jednak tak wszystko wymasujemy i zostawimy szyję w spokoju, skurcz może wrócić. Znowu nie będziemy pamiętać, gdzie położyliśmy swoje kuleczki, piłeczki, masażery. Będziemy musieli kupić nowe. Więc co powinniśmy zrobić? Jak możemy na stałe poprawić swoją pamięć? W tym celu został opracowany zestaw ćwiczeń do poprawy pamięci stworzony przez ekspertów z Instytutu Odbudowy Pamięci i Mózgu w Szamerlińskim. Pierwsze ćwiczenie. Aby skurcz krótkich mięśni zginaczy nie wrócił, musimy przetrenować długie mięśnie zginacze szyi. Aby to zrobić, połóżmy się na plecach. Pod głowę podłóżmy cokolwiek. Może to być odzież, może to być poduszka, jakiś wałek, może to być cokolwiek. Zaczynamy naciskać potylicą, naciskamy potylicą i podnosimy brodę. Napięcie będziemy odczuwać nie w szyi, a właśnie między łopatkami, a także między łokciami. Wykonujemy od dziesięciu do piętnastu ruchów. Trenujemy dolną część rozciągacza szyi, który zaczyna się od kręgów piersiowych, a nawet od szyi. Zrobiliśmy dwa trzy zestawy po dziesięć powtórzeń. Teraz musimy przetrenować środkową część rozciągacza szyi. Aby to zrobić, kładziemy się na brzuchu. Nieco odchylamy głowę, ręce kierujemy w dół i wykonujemy dwie trzy serie po dziesięć piętnaście ruchów. Następnie obracamy się na lewy bok i robimy dwie trzy serie ruchów bocznych. Następnie obracamy się na prawy bok i powtarzamy to samo. Dzięki tym ruchom poprawiamy przepływ krwi do szyi i mózgu. Oto ten zestaw ćwiczeń. Teraz musimy zmusić nasz mózg do ponownej pracy. Krew tam dotarła. Stara krew została stamtąd odprowadzona. Nowa krew zasila organizm. Mózg jest zasilany, gotowy do przyjęcia ważnej informacji. Teraz musimy zacząć go trenować. To jedno z najlepszych ćwiczeń, które można wykonywać codziennie. Polecam to szczególnie osobom, które mają problemy z pamięcią, zapominają wszystko po kolei, nie wiedzą, co zrobili, a czego nie. Oto wspomniane ćwiczenie. Połóżcie się do łóżka, przygotujcie się do snu i zacznijcie przypominać sobie cały swój dzień, jak się obudziliście, co zrobiliście, jak myliście zęby, co jedliście, gdzie potem poszliście. Spróbujcie przypomnieć sobie cały swój dzień w szczegółach, aż do momentu, w którym poszliście spać. Zazwyczaj dzień kończy się gdzieś około kolacji, kiedy zasypiacie. To dodatkowy sposób na zasypianie dla osób, które mają z tym problemy.
Jeśli uda Wam się przypomnieć, co się działo co najmniej do godziny szesnastej, to już będzie plus. Jest to jedno z najlepszych ćwiczeń do przywracania poprawnej pracy mózgu. Dlaczego jest ono tak dobre? To dzięki niemu trenujemy pamięć, skupiając się na wydarzeniach, które miały miejsce. Różni się to od sytuacji, kiedy na przykład uczymy się tabliczki mnożenia, powtarzamy alfabet, odliczamy od jednego do dziesięciu, od dziesięciu do dwudziestu lub wykonujemy trudniejsze zadania, bowiem są one odtwórcze. Trenujemy w tym przypadku pamięć na wydarzeniach, które miały miejsce. Dzięki temu nasz mózg będzie pracować lepiej w kwestii zapamiętywania ogólnych informacji. Krótko mówiąc, spróbujcie. Sami zobaczycie, że to jest dość dobre ćwiczenie. Skąd je znam? Teraz wam to opowiem. Zacznijcie je wykonywać od razu po tym, jak dowiecie się, skąd je znam. Kiedy chodziłem do szkoły, mieliśmy nauczyciela od fizyki. Nazywał się Gorbienko, ale nie pamiętam, jak go wołali, bo tego ćwiczenia nie robiłem. Gdybym to zrobił, zapamiętałbym jego pseudonim. Miał on bardzo dobrą pamięć. Był w Księdze Rekordów Guinnessa, ponieważ zapamiętał tysiąc, dwa tysiące czy trzy tysiące miejsc po przecinku liczby pi. Wyobraźcie to sobie, liczba pi. Nawet nie wiemy, co to jest, a on zapamiętał masę miejsc po przecinku. Mówił, że jeśli chcemy być taki jak on, musimy robić to ćwiczenie codziennie, a się nam to uda. No cóż, przyjaciele. Od pań czekam na polubienia, doceniam męskie komentarze. Do zobaczenia, przyjaciele. Przyjaciele, spróbujcie tego ćwiczenia. Napiszcie w komentarzach, czy pomogło, czy też nie. Napiszcie, jakie ćwiczenia do regeneracji pamięci stosujecie. Myślę, że nie są one zbyt skuteczne, ponieważ wielu z Was pomija początek filmu i zapomina zasubskrybować kanał, kliknąć dzwoneczek, zostawić polubienie i komentarz. Czekam na wasze polubienia, szanowny panie. Czekam na komentarze, szanowni panowie. Do zobaczenia w nowych materiałach na kanale. Dajemy polubienia, zostawiamy komentarze, nie zapominamy, wykonujemy ćwiczenia. Powodzenia!